Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serwera HitCraft z trybu Survival. Tutaj na spawnie jest moja wesoła ekipka, wszyscy tu się dobrze bawią, jak widzicie. Może uda mi się tutaj wszystkich pokazać, żeby każdego w miarę nick było widać. No, w każdym razie kolejna wspólna czołówka, kolejny wspólny wstępniak nakręcony. Ja tutaj wszystkich pozdrawiam i po raz kolejny zapraszam na serwer, bo naprawdę fajnie się tu bawimy. Dobrze, a teraz przejdźmy już do odcinka. I jesteśmy u mnie na działeczce, a tutaj widzę pszczółki obrodziły w miód, proszę pooddawać i wracać tu do mnie, nie latać za płotem, bo nie wolno. Wzięłam, słuchajcie, tutaj, o, jagody mi też poobradzały, jak widzę, to będzie bolało, to bardziej niż mniej, bo teraz nie wylezę. Trudno, jedną się postawi, muszę coś z tym zrobić. W każdym razie, tak, tutaj sobie jagody, nie wiem po co właściwie tak na dobrą sprawę posadziłam. Tak, mapa wyczyszczona. Co się tu działo? Krówki się troszkę rozmnożyły. Tutaj nie wiem, czy na ostatnim odcinku już była, ale jest farma trzciny, która nam się bardzo przyda. Powiększyłam też swoje farmy. Co więcej, tak, kopalnia została znaleziona przez Aletis. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Co więcej, nie wstawiam w tym momencie zdjęcia, ponieważ zdjęcia z Instagrama, które mi tam wrzucacie, są bardzo, bardzo słabej jakości. Więc dzisiaj akurat prowadząc samochód doszłam do wniosku, że wrzucajcie je na Discorda serwerowego i chwalcie się administracji, że znaleźliście kopalnię Madzi. I ja sobie stamtąd te zdjęcia będę pobierała i będę mogła w lepszej jakości je tutaj udostępniać. Ale w każdym razie Aletis pozdrawiam i gratuluję znalezienia mojej kopalni. Są jajka? Halo, są jajka? Nie roby. O, jedno jajko chyba jest. I tak nie roby jesteście. <laughs> Dobra, jeszcze nic się nie wykluło. Dobrze, w każdym razie tak, mamy nową mapę surowcową, więc dzisiaj się tam udamy. Zobaczymy, co tam słychać, jak tam to wszystko teraz na nowo wygląda. Altivo. No, tak myślałam. W każdym razie, co więcej, pokażę Wam, jak powiększyłam sobie farmy. Jeszcze wszystkie nie są powiększone. Też jak zostanie czasu, to pójdziemy posprzedawać trochę surowców, które nazbierałam. Tutaj jeszcze nic się nie wydarzyło. Tutaj proszę, o mam taką piękną, dużą farmę pszenicy. Tutaj niżej farma marchwi i tutaj farma ziemniaków. Tutaj zaczęłam rozbudowywać farmę buraka, ale jeszcze nie do końca mi to wyszło. Jak pójdziemy dzisiaj na surowcówkę, to przy okazji sobie poszukamy, słuchajcie, po pierwsze bambusa. Miałam mówić kaktusa, ale kaktusa ja chyba mam. Zaraz pójdę sobie zobaczę. Też założymy nową kopalnię, którą będziecie mogli znaleźć. Zaraz, zaraz, bo mi się wydaje, to nie, tu nie. Jest kaktus, dobra, to kaktusa też będziemy hodować pod ziemią, ale bambus by się przydał. Ja wiem, że można sobie bambusa kupić, ale ja wolę znaleźć. Dobra, zjeść sobie zjem, burek nie patrzcie. No, idziemy sobie... Nie, nie ma działek, ruszaj się. Spawn. Idziemy na spawn. O, przy okazji zobaczę, może jakiego nowego kolegę postawili? Nie, nikogo nie postawili tym razem.
I nie ma lady. Po raz kolejny. I to jest podejrzane. <laughs> Dobra, idziemy, słuchajcie, na surowcówkę. Zobaczymy, co tutaj dają, co tutaj słychać. Zobaczymy, gdzie ja się zrespię w ogóle. W dżungli poproszę. Nie, nad wodą. Nad wodą. W sumie ciekawa miejscówka na kopalnię. O, jaki ładny delfinek. Powiem wam, nie podoba mi się tu. <laughs> Nie podoba mi się tu. Ja teraz się tylko zastanawiam, czy są tutaj podwodne twierdze. Ale ja i tak na podwodną twierdzę nie jestem w żadnym wypadku przygotowana. Zdecydowanie nie. Ani z moim ekwipunkiem, ani nie mam mikstur, ani nie mam nic. <laughs> Więc nie. Będziemy potrzebowali pozbierać dirt, tak, bo tego będę potrzebowała... O, trzcina jest. Ja nie będę wam zabierała tej trzciny, mam swój własny rozchówek, prawda? Konik! Mogłam wziąć siodło. To Altivo to naprawdę nieużytek. Ja ostatnio stoję i się zastanawiam nad nim, czy go nie sprzedać albo nie oddać w dobre ręce, naprawdę. Jest, patrzcie, jest noc, ale jakoś tak ubogo w potwory na szczęście. Dobra, tutaj jest ten biom świerkowy. Czy tam się coś świeciło? Więc raczej tutaj nic ciekawego nie zdobędziemy. Fajnie byłoby, wiecie co, jeszcze trafić na kanion. Chciałabym kanion, bo w kanionie jest duże prawdopodobieństwo, nie moja krowa to zabije, że trafimy na opuszczoną kopalnię, a tam są skrzynki. I byłoby fajnie. Tak samo liczę, że mogłabym trafić na portal netherowy i tam też mogłabym sobie, o, creeper, podziękujemy. Mogłabym sobie zebrać jakieś fanty ze skrzynki. Czy takie sowy dodali? Co to było? Chyba przestraszony lisek. Nie bój się, lisku, ja to krzywdy nie zrobię, ja tylko krowy ubijam. Dobra, wiecie co, tu nie ma nic ciekawego dla mnie. Chodźmy jeszcze raz na spawn. Czy ja mam wrażenie, czy w menu zmienił się kolor łóżka? Dzień dobry, a lady się spodziewałam. O, tutaj. Czy ono nie było wcześniej czerwone? Mam takie dziwne wrażenie. To też nie lady, ale też pozdrawiam. <laughs> Nie, bo tyle razy co lady, słuchajcie, była wtedy, kiedy... W ogóle, wiecie co? Tak teraz patrzę. O, a tu mnie w życiu nie było. Dzień dobry. Tak patrzę, to nie jest mój miecz. To nie jest mój miecz, ja nie zaklinałam ani nic. Ktoś musiał mi miecz rzucić podczas nagrywania wstępniaka. No, <laughs> dziękuję, ale nie potrzebowałam w żadnym wypadku. No dobra, <laughs> no, teraz się dopiero zorientowałam. Czy tu jest coś ciekawego? O, tu już ktoś był, bo koble są. No wiecie co, mapa została zmieniona tak na dobrą sprawę 4 godziny temu. Jakoś tak pi razy drzwi oko w tym czasie.
Ale nie spodziewałam się, że już trafię na ślady ludzkiej bytności. Dobrze, to tak. Czy mi to tutaj te rzeczy stąd potrzebne? Tak średnio, ale przejdźmy się kawałek, może coś tutaj się ciekawego nam trafi. Powiem wam, że to jest jeden z biomów, których nie lubię w Minecrafcie akurat. Nie wiem, średnio mi się prezentuje, że tak powiem. Chociaż chyba kiedyś stąd piasek zbierałam i przepalałam, tak mi się coś wydaje. Nie wiem, takie mam wrażenie, a czy tak było, to trudno mi orzec. Czy tutaj coś jest? Bo tutaj wygląda, patrzcie, jak coś godnego uwagi. Aha, lawa. No ale dobra, tam już ktoś był, to nie będę lazła. No naprawdę, ja od kiedy tutaj gram, ja cały czas poluję na dżunglę. <laughs> Jeszcze mi się nie trafiło. Ale w serii Zago mam... A czego ja tu przyszłam? W serii Zago mam tak samo. Też miałyśmy problem, żeby znaleźć dżunglę. Więc to jest chyba jakieś takie pospolity problem, że tak powiem. Dobra, chodźmy sobie, wskoczymy jeszcze raz, wiadomo, do 3 razy sztuka. Chociaż cieszę się, że tutaj znalazłam tą, bo fajnie. Znowu zwykły teren. No nic, to sobie schowamy, nie będziemy się tu rozświetlać. Dobra, to wiecie co, to może w takim razie i w takim wypadku ja tutaj spróbuję założyć sobie kopalnię. A nóż, łyżka, widelec. Trafi się, słuchajcie, że będziemy mieli opuszczoną kopalnię. Tam jest mała świnka. Tam jest mała świnka, jaka słodka. Dobra, świnie są mi niepotrzebne i są bezużyteczne. Tam zombie też jest bezużyteczny. Chociaż jakby sztabkę żelaza dał. No, to tak. Pisaliście mi ostatnio, że w ogóle jest publiczny enchant. No, ale wiecie, kwestia posiadania, ja chcę mieć własny. Więc stąd na razie rozchówek krów, zbieranie skór i tak dalej. No teraz jak już mam tą farmę, no to wiadomo, prościej. No, zakończyły się też w końcu moje majówki, bo ja miałam swoją majówkę plus tydzień po majówce, to znaczy swoją majówkę. Po prawdziwej majówce tydzień później miałam swoją majówkę, więc tak naprawdę mnie przez 2 tygodnie praktycznie nie było. <laughs> Wiem, że na kanale tego nie odczuliście, zadbałam o to, ale no, teraz mogę więcej czasu poświęcić, słuchajcie, żebym... No jakbym się tu skitrała. Mogę poświęcić więcej czasu tutaj sobie na serwerze. Zrobię tak, jak ja lubię, o. I mogę tutaj właśnie teraz więcej podziałać. Dobra, tutaj sobie schowamy się. Dobra. A kto ukradł kilof? Dobra, i się tutaj skopiemy. Może jaka jaskinia, może co? By się przydało. No i patrzcie, jeszcze nie zginęłam, jeszcze słowo klucz. Zbieram ten 60. level do powiększenia plecaka. Choć powiem, że ja ten plecak średnio też używam. No dobra, jak jestem w kopalni, to go więcej używam. No ale ostatnio głównie skupiałam się na tym, na rozbudowie tych moich plantacji.
Tak teraz myślę, że ja się chyba przemogę i tego bambusa jednak kupię. No, bo bambus, no tak ponoć średnio. Średnio ceniony, ale szybko rośnie i można dużo sprzedawać. Tam chyba lawy jest sporo, tak jak patrzę. Takie czasami są przebłyski, mam wrażenie, że tam jest dużo lawy. No nic, zobaczymy. W każdym razie, no... Gdzie się kupuje w ogóle? Na spawnie, nie? No to też sobie zaraz pójdziemy, zobaczymy, co tam słychać. A, bambus, bambus, dynię ponoć też polecano. I kaktusa właśnie. Więc to będę musiała zrobić. Też właśnie muszę bardziej się skupić na siedzeniu pod ziemią. Tak, kiedy nie jestem i ze mną rozmawiacie, pytacie, co robię, to ja kopię. Zawsze tak jest i zawsze ja kopię. Nie wiem dlaczego, ale tak wychodzi. Dobra, pożyczę sobie to, żeby sobie zejść. Dobra, dzień dobry. No nie wierzę! Nie wierzę, jaki fuks! O matko, fuks, naprawdę! <laughs> Nie, w żadnej serii chyba aż takiego szczęścia nie miałam. Tylko niech mi powiedzcie, że nikogo tu nie było i skrzynki są moje. Na razie pająki słyszę. O, i kanion. Mówiłam, że jak kanion, to będzie jej opuszczona ta kopalnia? Mówiłam. Nie to, że ja mądra jestem, to z doświadczenia wynika. <laughs> No, dobra. Okej, tam niżej też będziemy mogli zaraz zejść. Na razie tak ganiam. Kto tu wodę włączył? Nie wiecie, że kran po kąpieli się zakręca. Zakręca, zatyka, nie wiem, róbcie z nim co chcecie, byle woda mi się nie lała. Dobra, tu słyszę pająki. Co tak... Nie, dobra, tam nic nie ma, to mogę spaść niżej. Tam są pająki, tu nic nie ma. Tam znowu woda, idę tędy, bo tutaj... Jest skrzynka! Moja! Dobra, przynajmniej znacznik mam. Dobra, teraz mi się przynajmniej podejrzewam, że plecak przyda. Dobrze, ale pierwsza fajna kopalnia i zdobycz. Wziąłem, słuchajcie, ten, jak rozmawiałam z administracją na temat tego, że będzie zmiana mapy, że ej, gdzie mi na łeb spadłeś? Idź stąd. Jeszcze gryziesz mnie, sio. Będzie zmiana mapy, bo właśnie, że już wyeksplorowana, że trudno znaleźć te skrzynki i tak dalej, nie? No to właśnie, słuchajcie, ja jakoś parę razy miałam szczęście znaleźć te skrzynki, a mapa jeszcze nie była taka wyjechana, że tak powiem, nie? Dobra, chodźmy tędy, tu sobie zaraz zobaczę, może tu jeszcze jakaś skrzyneczka. Nie pogardziłabym.
Też mam wrażenie, że mapa gra w ogóle tu jest tak ustawiona, że jest dość mało potworów. Mam takie jakieś dziwne wrażenie, bo ja jak sama gram u siebie w Minecrafta, to powiem wam, że tych potworów to potwór potwora potworem pogania. Ej, idź stąd! No tu jest ze spawnera, się nie liczy. Właśnie powiem wam, że żałuję, bo któregoś razu znalazłam sobie bardzo piękny spawner zombie. Mogłam sobie z niego ekspiarkę zrobić. Ale stwierdziłam, że nie, po co, idziemy dalej świat zwiedzać, a potem wpadłam na pomysł robienia własnej kopalni, no i save ten, set home poszedł. I teraz mi troszkę szkoda. No nic, w każdym razie teraz jest nowa mapa, być może uda mi się nowy znaleźć. O tym wam nie powiem akurat, <laughs> to będzie mój prywatny. No, a na razie fajnie, tylko że... No to będziecie mieli problem do mojej bazy teraz dojść, naprawdę będziecie mieli problem, bo ja teraz, jak tutaj jestem w opuszczonej kopalni, to ja sobie, wiecie co zrobię? Ja sobie z niej zrobię przejście. Tam nic nie ma. Słyszę te nogi chodzące, no. Ja sobie z niej zrobię przejście gdzieś do swojej nory, że tak powiem. Więc zanim wy tą moją norę znajdziecie, oj, będziecie się musieli postarać, coś mi się wydaje. Bo ja już sama tutaj nie wiem, jak dojść do tego miejsca, z którego ja startowałam. Więc myślę, że wy też możecie mieć problem. Być może zrobię jednak nowe wejście do kopalni, bo faktycznie tu może być wam trudno. Mi samej tutaj już czuję, że jest trudno. A co mówiąc, jak wy musicie znaleźć po pierwsze miejscówkę, po drugie... Tam nie będzie nic. A po drugie jeszcze główną bazę, że tak powiem, nie? Ej, serio to była tylko jedna skrzynka? Dobra, tu niżej, wyżej chyba już nic. Tutaj ta lawa. Wiecie co, zaskoczę was w tym momencie. Kepsa bym zjadła. Naprawdę, tak się nagle głodna poczułam. Okropnie. Ale mam ochotę na kepsa. Tam niżej nie, tam niżej już nic. O, ale my chyba mocno nisko jesteśmy, mam też wrażenie. No, 18 poziom to elegancko, że tak powiem, nie? No ale widzicie, miałam takie fajne podejście, żeby mieć tutaj tą opuszczoną. Nie opuszczoną, tylko jaskinię i kopalnię. Będę musiała na nowo szukać. Ej, nie robić mi tu lagów.
Dobra, wiecie co, no mi się wydaje, że ja to już wszystko wyeksplorowałam jak należy. Może tędy jeszcze? W każdym razie wynosimy się stąd, bo mówię, ja nie będę was aż tak dręczyć. Ja jestem podła. Ci, co znaleźli moją kopalnię, wiedzą o tym, bowiem ostatnio, jak zrobiłam tą kopalnię, był ładny spad do wody. Ja tą wodę zebrałam. No, więc jak ktoś znalazł, to chyba umarł. No i to nie lady, ale też pozdrawiam cię. Dobra, chodź, idziemy razem na surowcową. Może razem się zespełnimy, co? Dobra, nie pykło, ale mamy blisko śniegu. O, na śniegu to ja jeszcze nie byłam. Na śniegu nie byłam, jest znowu trzcina, mamy zbagowaną trawkę. Chodźmy może bardziej w tamtą stronę. Zobaczymy, co tu jeszcze będzie. A ja jeszcze na spawn chciałam iść, ja muszę to ze wszystkim dzisiaj zdążyć. W ogóle mam wrażenie, że dzisiaj podczas nagrań, że tak długo, dużo już nagrywam, a patrzę, a to dopiero 10 minut minęło, nie? <laughs> Nie wiem dlaczego. No, tutaj znowu te świerki. Ja nie lubię świerków, nie lubię brzus. O, ciemny dąb, to może być. A tego znalazłam, tego tak szukałam, że aż znalazłam. Nie, ale powiem wam, że średnio miejscóweczka mi się podoba. O, góra. Dobra, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, góra mi się już podoba. Góra brzmi dobrze, jeżeli chodzi o zrobienie tam prywatnej kopalni. Nie sądzicie? Ja tak sądzę. Dobrze, zróbmy sobie... Co te kamernice robią? O, tutaj sobie zrobimy wyjścióweczkę. Dobra. Nie lubię, jak mi się to podmienia. Tylko tak, dobra, mam 2 kilofy, powinno styknąć. A się będę śmiała, jak znowu trafię na opuszczoną kopalnię. Matko. Ale tym razem zrobię sobie ładnie najpierw tunel, a później tam pójdę, wiecie, żeby nie było. No, wygląd mojej kopalni teraz już mam zaplanowany, ale to myślę, że jak już się tam dostaniecie, to zobaczycie, co ja tam <laughs> wymyśliłam tym razem. Tym razem nie będę podła, tym razem jak tam wpadniecie, nie będzie żadnych pułapek, nic się wam tam nie stanie. Może zróbmy to szybciej. No. O, klucz robotnika, dziękuję. A już chyba mam 2 albo 3. Już chyba kilka mam. Musiałabym sprawdzić w domku. Jakoś zawsze lubię mieć ich więcej, jak chcę wam je losować na nagraniu. No tak z jednym to z czym do ludzi, nie? <laughs> Więc czekam, aż ich dużo będzie. Dobra, ja też powinnam mniej więcej patrzeć, na jakim poziomie jesteśmy. Bo najchętniej ja bym była na poziomie 11.
I. Dobra, zawiesiłam się, bo zaczęłam rozkładać sobie kopalnię, jak ona ma wyglądać, nie? Ale myślę, że wam się spodoba. No i jeszcze raz tutaj powtórzę, jak ktoś zapomniał, zdjęcie znalezionej kopalni proszę wrzucajcie teraz na Discordy. No mówię, tam jakoś będzie lepsze, ja to zdjęcie będę mogła wam wstawić tutaj normalnie podczas nagrania, a te z Instagrama naprawdę to jest tak rozmyte, że to strasznie widać. Dopiero po renderze ostatniego odcinka zauważyłam, a nie mogłam was już inaczej poinformować, więc teraz proszę, że jednak na Discordzie. I administracja też będzie miała kupę radości, że w zdjęcia wstawiacie i się chwalicie. Na pewno Ksar doceni. Może nawet diamentem rzuci. <laughs> Mam nadzieję, że to w tym momencie ogląda. Dobra, my już tutaj do tego mojego 11 poziomu się zbliżamy. Czy my coś... Dobra. Trzeba użyć plecaka. No te nasionka to mi potrzebne tak średnio na jeża. To też, to tym bardziej. Klucz idź. Pochodnie zaraz gdzieś sobie schowam. Chleb idź. Nie, dobra, chleb zjem, będzie po problemie. Tak, chlebek jemy. Oddać to, bo to moje. No i tu. Dobra. Możemy schodzić niżej. Który to jest poziom? 14. Dobra. Jesteśmy na 11 poziomie. Brzydki poziom, bo wkoło pełno diorytu, czy andezydu, czy czegoś tam innego. Co to jest w ogóle? Granit. Nie pomyliłam się wcale. Wcale się nie pomyliłam. No, ale w każdym razie możemy sobie tutaj kopać. Zaraz sobie tutaj set home'a ustawię jeszcze. Żebym sama się nie zgubiła, jak ja chcę tutaj to wam ładnie zrobić. O. Tu, tym. Prawym, dobra. Ja się muszę zawsze 3 razy zastanowić, czy ja dobrze kliknęłam, czy ja dobrze zrobiłam, wiecie? Dobrze. I teraz tak, ja chcę to tak, tak, tak. O! Serio? A, bo to są góry, dobra, okej. Ja się zastanawiam, dlaczego i jak. Dobrze, będzie to. To od razu wam powiem, ale zobaczycie, jak już tutaj wejdziecie, jak ta kopalnia będzie rozbudowana. Bo ona będzie. To będą pomieszczenia 5 na 5 z przejściem 1 na 2. O! A kiedy ja czwarty poziom wbiłam? O, tego nie zauważyłam. Dobra, jeszcze w tą stronę jedno. Czy ja mam jeszcze jeden kilof? Jeszcze jeden kilof powinno mieć, dobra. I tak, jak teraz mamy pomieszczenie 5 na 5, to z każdego pomieszczenia będzie przejście do kolejnego pomieszczenia 5 na 5. A tutaj tak, tu jedno, tu drugie, tu trzecie. I potem z kolejnego pomieszczenia do kolejnego pomieszczenia i tak dalej. No, ja lubię robić sobie tutaj nietypowe kopalnie, bowiem surowce i tak wypadają z tego, co ja tu rozbijam.
Więc... O, kolejny klucz robotnika. Wiecie co, wracamy zaraz do domu i my sobie te klucze zużyjemy. No, a tutaj nie ma sensu jakoś, wiecie, szukać surowców, skoro to ze skały wypada. No, tak wypada, że jeszcze żadnego diaksa nie dostałam, ale to jest moje szczęście tutaj. No, ostatnio miałam chyba 15 diaksów, to jeden zużyłam na łopatę, siekierę i na kilof. Kilofu już nie mam. No, ten mieczyk tak dostałam, no i tak nie wiem za bardzo, czy ja go chcę używać, czy oddać, tylko teraz nie wiem też, kto go mi dał, więc no. A i wiecie, co jeszcze sobie zrobię, żeby kolegów nie mieć? Tu i tu. Dobrze. Dokopię już to pomieszczonko sobie i idziemy do domu. Zobaczę, czy i ile ja mam tych kluczy. No, bambusa nie znalazłam, ale jedna opuszczona kopalnia była, więc jest spoko. Dobra, tutaj jestem zadowolona. Ja sobie jeszcze tutaj, żeby mi z góry potwory nie właziły, to zbunkruję. Dobra, zjedzmy i idziemy do domku. Tam jest oświetlone, jest. Dobrze, tu spawn, domek. Dobrze, no mówię, gdzieś mi... Na pewno jak drewno raz ścinałam, mi wypadło. Co już sapiesz na mnie? Ledwo do domu wróciłam, już parszywy koń się odzywa. Dobrze, tutaj mogę sobie to pozrzucać. Mamy 3 klucze, no to tak troszkę. Troszkę akurat się nada. Tutaj, o, a tu pójdziemy sobie to sprzedać. Tylko czekajcie w takim razie. To ja sobie zostawię ten mieczyk, zostaję to, bo na razie nie potrzebuję. Klucz. Tutaj te ostatnio też wymieniałam. To chyba wtedy klucz dostałam, tak mi się wydaje. A, tu jest żwir. Dobra. I dawajcie to. Weźmiemy pełną pakę. Tak, jeszcze wiem, że mam plecak zawalony. Ale to się jeszcze ogarnie. Dobra, czyli możemy tak. Idziemy na spawn. O, zobaczę od razu, gdzie się bambus kupuje. No nara. To jest dziwne, że człowiek człowieku tutaj się spawni, a potem to dziwnie człowiek się z tym czuje. Dobrze, to sobie mogę posprzedawać. Proszę bardzo. Teraz tak. Dobra, zaraz mi się kasa naliczy, bo 6,2 to ja już miałam wcześniej. 7,4, bardzo dobrze. Budowniczy, dzień dobry. Nie podobasz mi się. Podpisy nie chcę, tu są skrzynki. Dobra, idziemy sobie skrzynkę. Kto to jest? Rybak. O, dzień dobry panu. Od kiedy pan tu jesteś? Dzień dobry. O, to pan takie fajne rzeczy dajesz? I butelki z ekspem. O panie, a to pana musieli niedawno postawić, bo ja z panem się jeszcze tutaj nie witałam. No to w każdym razie mamy rybaka. Tak, odkryłam, że mamy rybaka. Dobra, niech tu mi coś wypadnie fajnego. I idę szukać, gdzie tu można kupić. A, może w kwiatach? Nie mam pojęcia.
Ło, 2 diamenty i tyle żelastwa, bardzo dobrze. A mówiliście, że chyba 10 bloków żelaza jest potrzebne, żeby sobie coś ulepszyć u leśniczego. Więc było mi dane, że tak powiem. <laughs> To się cieszę. Leśniczy, co ty chcesz teraz ulepszać? To jest tu? Aha, teraz po prostu, dobra. Pan jesteś rudy. Aha, pojrzę na ryby. A, to... No, dobra, a gdzie pan od kwiatków? O, jest pan od kwiatków, dzień dobry. Pan sprzedajesz bambusa? Nie, pan tylko kwiatki sprzedajesz. To kto mi bambusa sprzedaje? Halo? Gdzie tu jest jakiś człowiek, co rzetelny biznes i interes prowadzi? Co to jest? Ja tu była kiedy? Byłam, bo ja jeszcze mówiłam, że tutaj więzienie będzie dla tych niegrzecznych. No, dobra. Dobra, no ale czy to u kogoś można bambusa kupić? Ja jestem przekonana, że ja widziałam kiedyś na działce, że można kupić u kogoś bambusa. Pan to wiem, że rudy jesteś. Pan leśniczy, z panem nie rozmawiam, pan masz takie wymagania. O, a tu mnie też... Jaka fajna wędzarnia! Ej, w życiu mnie tu nie było jeszcze. Tu takie fajne rzeczy są, a człowiek to tylko albo pod ziemią, albo no, albo u siebie na działce. A tu tyle fajnych rzeczy można zobaczyć i poznać. Dobra, chodźmy z tamtej strony. A to pan jesteś od podpisów. To jest lisek. Tam się idzie pan budowniczy. Czy pan tu... Ktoś jeszcze z panem mieszka? Właśnie tak sobie się rozglądam. Tutaj widzę człowieków więzią i eksperymenty robią. No dobra, no jak nie znajdę, to trudno się mówi, to poszukam sobie sama. O, ktoś przyszedł. O, dzień dobry. Chyba ktoś nowy, skoro tutaj czyta porady. Skup. No jest bambus. Sprzedaj, ja chcę kupić. Dlaczego nie można tutaj od razu kupić bambusa? O, siema. Też się kojarzymy się z serwerka. To nic, no skoro nie trafiłam, to nie trafiłam. Dobrze, kochani, to myślę, że na tym sobie skończę dzisiejszy odcinek. Ja w dalszym ciągu... Panie leśniczy, wizerunek pan żeś chyba zmienił, coś mi się wydaje. W dalszym ciągu będę sobie te moje farmy rozbudowywała, plus... Aha, to ten rudy. Plus, no chcę sobie poszukać innych surowców, których nie mam, a które bym chciała sobie hodować. No i cóż, jak macie jakieś rady czy coś, no to wiadomo, piszcie w komentarzach, nie? Dobrze, to ja się z wami żegnam. O, Juleczka, dzień dobry. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.